Cześć drodzy, z tej strony Berejczyk. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale i zapraszam do obejrzenia kolejnego niezwykle fascynującego, edukacyjnego filmiku dla młodzieży, który można obejrzeć w lipcowym broadcastingu J W kropka org. Hmm. Drodzy, ja nie wiem, jak to jest, <clears throat> że ogląda mnie trzy, cztery, pięć tysięcy, dwa tysiące w zależności od filmiku, ale tylko połowa z Was, ym, tylko połowa z Was subskrybuje kanał. Pamiętajcie, że możecie wyłączyć notyfikację, jeżeli chcecie ukryć to, że subskrybujecie mój, mój kanał, ale pamiętajcie też, że możecie mi bardzo pomóc w, poprzez subskrypcję, dzięki temu zwiększycie zasięgi, także łapki w górę, jak to się mówią, subskrybujcie kanał, a jeżeli chcecie pomóc, to zawsze możecie dobrowolną wpłatą na Patronite, czy tutaj na YouTubie, czy jednorazową wpłatą na Tipply, czy Buy Me Coffee. Ja bardzo dziękuję za te wszystkie wpłaty, za każdą pomoc z Waszej strony. Jest to bardzo, bardzo cenne i naprawdę jestem Wam głęboko wdzięczny i kłaniam się w pas. A tymczasem wracając do tego filmiku, drodzy, trochę to tak jest, mówiąc, że człowiek wypocznie nad polskim morzem, nawet jeżeli pogoda dopisze, wróci wypoczęty, opalony, w lepszym humorze, trochę z dala od tego całego zgiełku medialnego, także związanego ze świadkami Jehowy. I później coś go podkusi, żeby włączyć sobie nowy broadcasting, tak na luzie, pijąc lampkę wina. No i później omal tej, tym winem się nie zakrztusi, kiedy obejrzy sobie kolejny filmik propagandowy dotyczący, dotyczący młodzieży. To znaczy, wiecie co, w sumie to ten filmik bardzo dobrze, że, że jest, bardzo dobrze, że te filmiki ciągle powstają i przykre jest to, że ta narracja się nie zmienia, ale w sumie ten, ta piosenka kilkuminutowa jest pewnym taką, można by powiedzieć, wiedzą w pigułce, jak na y, młodych świadków Jehowy y, patrzy ciało kierownicze. Patrzy mianowicie jak na bardzo tanią siłę roboczą, którą trzeba przestraszyć wyższą edukacją zdecydowanie, tak żeby im czasami do głowy nie przyszło, żeby poszli na studia, tak by najlepsze lata swojego życia, najbardziej efektywne, gdzie mają najwięcej energii i, i pasji, zajęli się najlepiej budowaniem sal królestwa, które później będą sprzedawane z dużym zyskiem przez korporację J W kropka org, a w zamian za to mają wizję tego, że czeka ich raj. Plus oczywiście, plus oczywiście jeszcze dodatkowa kwestia, że jeżeli chcesz mieć przyjaciół, to weź kogoś, zaproś na studia, ochrzcij go i wtedy będziesz miała przyjaciela lub przyjaciółkę. A tak poza tym to się raczej z osobami ze świata nie zadawaj, no chyba że zostaną świadkami Jehowy. Także w sumie mnie za bardzo ten, ten filmik nie dziwi. Obejrzymy go zaraz i trochę pogłębimy te tematy, myślę, o których tutaj chcę powiedzieć, czyli tematy ogólnie podejścia do młodych ludzi. Bo ja myślę sobie, że korporacja J W kropka org ma ogólny problem z młodymi ludźmi dzisiaj, z różnych powodów, o tym sobie też powiemy. Natomiast Coraz ba- bardziej, chyba bym powiedział, infantylne są te formy przekazu. Nie wiem za bardzo, do kogo mają trafiać. No ale myślę, że na pewno mają jakieś swoje grono odbiorców. Drodzy, obejrzyjcie ten filmik. Od razu Wam mówię, odstawcie wszystkie rzeczy, jeżeli coś jecie lub pijecie, odstawcie na czas oglądania filmików, bo możecie się zakrztusić dosłownie. A nie chciałbym, żeby ktoś z Was, żeby komuś z Was coś stanęło w gardle na przykład i trzeba byłoby wołać pomoc. Także mam prośbę, na czas oglądania tego filmiku ze względu bezpieczeństwa prosimy, prosimy o odstawienie wszelkich pokarmów i płynów. Po obejrzeniu filmika i wzięciu trzech głębokich oddechów możecie wrócić do picia lub jedzenia. Na czas oglądania filmików bardzo proszę o odstawienie. A tymczasem zapraszam Was na bardzo króciutki, ale jakże intensywny seans.
Młodym być to czasem trudna rzecz. Decyzji tak wiele jest. Wybrać, kim chciałbyś być, którą drogą iść. Łatwo można pogubić się, ale wiem, że mój Bóg z nieba widzi mnie tu. Co w sercu mam, On wie. I kocha mnie, więc zaufać Mu chcę. Z Jego słowem drogę dobrze znam. Jehowy wsparcie na tej drodze mam. Więc dalej chodzę nią, bo wiecznie żyć chcę. Serce zwieść mnie z wąskiej drogi chce. Jehowa też to wie. Modlę się w każdy dzień, by nie zgubić się i zawsze wiedzieć, co dobre jest. Jehowa dał mi skarb, przyjaciół w zborze mam, bezcennym darem są. Na drodze tej zawsze wspierać mnie chcą. Z Jego słowem drogę dobrze znam. Jehowy wsparcie na tej drodze mam. Więc dalej chodzę nią, bo wiecznie żyć chcę.
Nie będę więc rozglądać wokół się, chcę patrzeć do przodu i po życie wieczne biec. Jego słowem drogę dobrze znam, Jehowy wsparcie na tej drodze mam, więc dalej chodzę nią, bo wiecznie żyć chcę. Bo żyć wiecznie chcę.
No i jak wam się, drodzy, podobało? Chcecie obejrzeć drugą część? Ja też, szczerze mówiąc. Czyli co się spot-, co, co, co spotka tą dziewczynę za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat, jeżeli nowy świat jeszcze nie przyjdzie, bo raczej może być to bardzo różne. Drodzy, ja tutaj powiem wam szczerze, że mm, mnie bardzo zastanawia podejście korporacji J W org, bo nazwijmy rzecz po imieniu, jest to korporacja, nawet prawny status to jest korporacja. Do, znaczy rozumiem z punktu widzenia biznesowego, tak? To jest korporacja, która potrzebuje taniej siły roboczej i wiadomo, że łatwiej jest znaleźć czas młodemu człowiekowi, który jeszcze nie ma rodziny, nie przeznacza czasu na edukację. Łatwiej takiego człowieka zachęcić na przykład do tego, żeby wstąpił do tak zwanego R K B czy innych tego typu instytucji, czy był pionierem, czy budował salę królestwa, ponieważ może poświęcić swój czas, wakacje, czas urlopowy, jest bardziej mobilny tak naprawdę niż na przykład osoba, która ma już dzieci, pracę, obowiązki. Na pewno takim osobom trudniej jest znaleźć dodatkowy czas dla, na dodatkowe prace dla korporacji J W org. Także wcale mnie nie dziwi trochę bardzo, nie za bardzo ten przekaz. On jest bardzo uproszczony i infantylny, ale tak jak mówię, tutaj nie ma przypadków. Natomiast bardzo mnie zastanawia naprawdę już ta kwestia niechęci i nienawiści wręcz do studiów wyższych. Jak przeglądałem sobie, drodzy, różne wyznania religijne w Stanach Zjednoczonych, to chyba nie spotkałem bardziej zajadłej organizacji i religii, która by tak bardzo obrzydzała studia wyższe, jak Świadkowie Jehowy. I to jest coś, co mnie bardzo mocno zastanawia, bo wiecie co, mówi się czasami, no bo ludzie inteligentni zaczynają myśleć krytycznie, bla bla, ale drodzy, umówmy się, Mormoni mają swoje własne uniwersytety, zachęcają do studiów wyższych ogólnie rzecz biorąc. Dogmat Mormonów o Józefie Smithie, Smithie, któremu anioł Moroni objawił już złote tablice, bla, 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 też ma, jest grubymi nićmi szyty, tak, tak szczerze powiedziawszy.
I jakoś nie przeszkadza im to, żeby zachęcać swoich do, no właśnie, do tego, żeby, żeby jednak na te studia wyższe pójść, nie? Płacą oni dziesięcinę, więc im bardziej wykształcone, wykształcone społeczeństwo, tym korporacja Mormonów, czyli Jezus, Kościół Jezusa Chrystusa Dni Ostatnich, jeszcze bardziej się bogaci. I to jest okej. U świadków jest straszna niechęć, tak samo jak niechęć do zakładania rodziny przez ciągłym wiarą w nadejście Armagedonu, ale znowu z drugiej strony Mormoni też wierzą, że no właśnie są Kościołem Jezusa Chrystusa Dni Ostatnich i ten Jezus w końcu nadejdzie i tylko oni są prawdziwą religią, a mimo to zachęcają do, do, do zakładania rodzin. Ortodoksyjni Żydzi podobnie, no ciągle czekają na Mesjasza, oni są już bardzo cierpliwi z tym czekaniem i też zachęcają do zakładania rodzin. Rodziny są wielodzietne, wielopokoleniowe. Więc powiem Wam szczerze, że ten rys u świadków Jehowy niechęci do zakładania rodzin, a właściwie posiadania potomstwa, zniechęcanie takie, a także do studiów wyższych, które mogłyby zapełnić pewną pracę, jest moim zdaniem dosyć zagadkowy, bo jest to takie bardzo krótkoterminowe myślenie, nie? No bo prawdę powiedziawszy, jeżeli myślimy o przyszłości naszej religii, organizacji, to im więcej członków ma potomstwo, tym łatwiej o nowych członków, bo, bo te dzieciaki wychowane w danym nurcie, w danym, w danym sposobie myślenia, łatwiej z niego zrobić świadka Jehowy, w cudzysłowie w przyszłości, niż na przykład dziecko, które, które osobę, która z zewnątrz, która przychodzi, zaczyna poznawać. To jest trudne tak naprawdę w Europie i w Stanach Zjednoczonych, pomijając jakieś kwestie imigracji, to myślę sobie, że coraz trudniej jest tak naprawdę o wzrost z tego właśnie względu, że coraz mniej jest osób z zewnątrz. Internet, jak już tutaj mówimy, bardzo mocno się temu przysłużył. Tak naprawdę, kiedy patrzycie sobie na wzrost mormonów, to oni głównie na przykład rosną tak samo jak ortodoksyjni Żydzi, czy ogólnie te takie religie mocno fundamentalistyczne, bardzo mocno rosną poprzez pewną masę krytyczną, które mają i to, że są wielodzietni na przykład, nie? Czyli mają dużo, dużo dzieciaków, do tego są też zachęcani. U świadków jest inaczej. U świadków jest tak, że wcale nie są zachęcani do posiadania dzieci, wręcz do tego są zniechęcani. No jak już te biedne dzieci się pojawią, to są oczywiście zachęcani do tego, żeby rozwijały swoją karierę w korporacji J W kropka org. Ale do końca nie rozumiem właśnie tej niechęci i do studiów wyższych, bo bogatsze społeczeństwo, co pokazuje przykład Mormonów, wcale nie oznacza, że ludzie od razu w tym momencie otwierają się klapki na oczach i uciekają. Nie, drodzy. Tak naprawdę my jako ludzie jesteśmy bardzo leniwi. I ja sam kilka razy padłem yy, ofiarą takiego myślenia i tutaj może taką, taką przerwę zrobię, bo jeżeli myśleliście, że będę omawiał ten filmik, to to jest filmik, który już omówiłem przed obejrzeniem tego filmiku. Tutaj nic nowego nie ma, nie ma co powiedzieć, wiecie, nawet nie ma co komentować. Natomiast ten filmik pobudził mnie do pewnego, do pewnych przemyśleń, mianowicie właśnie takich, że Nas nie wybudza wcale, nas nie wybudza wcale, drodzy, poznanie prawdy, że pewne dogmaty są fałszywe. Naprawdę nie, bo gdyby tak było, to każda kolejna nauka o pokoleniu powodowałaby masowe wybudzenie świadków Jehowy. Tak naprawdę bardzo często, myślę, że bardzo wielu z nas ma tam całe swoje środowisko, społeczność, przyjaciół, znajomych, całą siatkę społeczną i bardzo trudno jest wyjść z tego i budować taką siatkę społeczną na nowo. Niektórzy na to się decydują, inni się na to nie decydują. My ogólnie jako ludzie jesteśmy bardzo leniwi, to znaczy jeżeli nam jest dobrze w, danej, w danym społeczeństwie, jeżeli widzimy więcej plusów niż minusów, to nawet jeżeli te minusy są i one mogą być naprawdę dosyć poważne, to i tak prawdopodobnie zostaniemy, ponieważ wyjście ze strefy komfortu jest dla nas o wiele bardziej kosztochłonne niż zakładanie czegoś nowego. I dlatego bardzo często takie fundamentalistyczne religie oczywiście mają też swoje bardzo ostre obostrzenia, czyli ostracyzm i tak dalej, co dodatkowo cementuje ludzi w danej organizacji. No ale właśnie, dlaczego tak bardzo świadkowie Jehowy nienawidzą studiów wyższych? Bo inaczej tego określić nie można. Ja powiem szczerze, że nie spotkałem ani jednego pozytywnego artykułu, który mówiłby o wartościach i zaletach studiów wyższych. A przecież w tym filmiku jest pokazane właśnie, no, że, że tak, że dziewczyna chce iść na studia wyższe, żeby nosić, chodzić do, wiecie, do, do, na shopping do centrów handlowych i wychodzić obładowana siatkami. Przecież to wcale nie jest powód studiów wyższych. Tak naprawdę ludzie mogą chcieć pomagać innym, mają swoją pasję, konkretne uzdolnienia, które chcą rozwijać i które mogą rozwinąć tylko na studiach wyższych, bo nie każdy jest zdolny pod kątem, nie wiem, no, malowania ścian czy kładzenia fugi. Niektórzy są zdolni na przykład w innych kwestiach, gdzie tylko studia wyższe mogą im pomóc rozwinąć te ich zdolności, te ich dary, które mają tak naprawdę. I zastanawiam się, dlaczego u świadków jest to sprowadzone do pewnego już paradoksu tak naprawdę, gdzie jednoznacznie studia są tak bardzo demonizowane. Ja powiem szczerze, że nie mam jasnej odpowiedzi na te pytania. Jest bardzo dużo hipotez, ale przyznam szczerze, że jedna, która mi przychodzi na myśl, to jest taka, że oni jednak wolą iść na łatwiznę. To znaczy poziom absurdu, poziom absurdu ich własnych nauk jest tak skondensowany, że mimo wszystko wolą, żeby przeciętny świadek Jehowy był raczej niekumatą osobą. Niekumatą osobą. Nawet kosztem tego, że zmniejsza to potencjalną ilość nowych świadków Jehowy albo zamożność danych społeczeństw, tak naprawdę. Bo jeżeli chodzi o zamożność, to oni sobie poradzą. Wystarczy miesięczna subskrypcja od każdego głosiciela i naprawdę, czy ktoś jest profesorem, prawnikiem czy murarzem, płaci tyle samo i kasa się zgadza. A dodatkowy biznes jest ze sprzedaży i zarządzania nieruchomościami korporacji J W kropka org. Także wydaje mi się, że tutaj po prostu patrzą na to, że łatwiej jest im jednak wyciągnąć pieniądze, niż zarządzać inteligentnymi ludźmi, którzy na przykład po studiach wyższych mogą mieć krytyczne myślenie. I żeby też była jasność, ja wcale nie mówię, że po studiach wyższych Krytyczne myślenie idzie w pakiecie. Znam ludzi z tytułami, którzy są wyjątkowo, że tak powiem, mało rozgarnięci, a znam ludzi bez tytułów i bez studiów, którzy są niezwykle inteligentni i biją wielu magistrów czy doktorów wręcz na głowę, więc też nie demonizując, chodzi mi po prostu o sam fakt. Nie potrafię realnie i logicznie sobie wytłumaczyć, z czego wynika taki ogólny hejt na studia wyższe w przypadku świadków Jehowy, bo mówię, bliźniacze religie, które mają bardzo podobną strukturę, mentalność i biznesplan, bo inaczej tego określić nie można, aż tak bardzo studii wyższych nie hejtują. Świadkowie pod tym względem moim zdaniem wiodą naprawdę prym w hejtowaniu studii wyższych, zniechęcaniu do nich, demonizowaniu studii wyższych i tak dalej, i tak dalej. I jest to przykre, szczególnie dla tych wszystkich młodych ludzi, którzy są w organizacji Świadków Jehowy, szczególnie jeżeli po prostu dostali tą religię w pakiecie z rodzicami, bo tak to wygląda. No bo oni naprawdę, drodzy, mają już taką sytuację, bym powiedział, bardzo, bardzo trudną. I powiem tak, jak sobie o tym wszystkim myślę, że jedyną opcję, tak jak mówię, jaką widzę, to jest właśnie ta kwestia, to jest właśnie ta kwestia chęci kontroli oraz maksymalnego wyciśnięcia cytryny, póki jest młoda, jeżeli chodzi o, o młodych świadków Jehowy. Co brzmi okrutnie i strasznie, drodzy, no ale właśnie tak jest, bo ja na przykład nie znajduję w Biblii żadnej wzmianki na temat zdobywania wiedzy i edukacji jako coś negatywnego. Nawet uczniowie Jezusa mieli różne, różny poziom wiedzy. Łukasz był lekarzem, czyli musiał mieć jakąś większą wiedzę. Mateusz był poborcą podatkowym, musiał mieć jakąś większą edukację, wiedzę. Inni byli rybakami, prostymi ludźmi. Jezus w ogóle nigdy nie skrytykował ani Łukasza, ani Mateusza, ani nikogo innego za taką czy inną edukację, wręcz przeciwnie. Nigdy też nic nie mówił na temat wykształcenia, tak szczerze powiedziawszy. Nie wypowiedział się tak ani inaczej. Co prawda apostoł Paweł powiedział, że uznaje wszystko za śmieci, skoro Chrystusa pozyskał. Chodziło tutaj o, bez wątpienia o nauki religijne, czyli takie studia wyższe religijne, jakie miał u stóp Gamaliela. Natomiast to było jego osobiste zdanie i rzeczywiście porównywanie nauk ludzkich do, do nauki Chrystusa to jest jak, jak niebo i ziemia. I wiecie, można podać ten przykład, że Paweł jako kiedyś był uczony w piśmie, później szył namioty, żeby zdobyć pieniądze, no ale z drugiej strony Paweł nie powiedział, że wszyscy mają robić tak samo jak on. Paweł nigdy nie narzucał nikomu swojego losu, swojej misji, swojego przykładu. Wręcz przeciwnie. Każdy miał postępować według tego, do, do czego go duch powołał tak naprawdę. I tutaj jest ten duży rozbrat między tym, co robią obecnie ciało kierownicze, a tym, co robili pierwsi chrześcijanie. Pierwsi chrześcijanie ogólnie się specjalnie nie wypowiadali. Mieli swoje problemy, nie lubili nauczycieli notabene, ale tylko dlatego, że nauczyciele wykładali pogańską literaturę grecką i rzymską, co było w sprzeczności z poglądami chrześcijan, ale to jest temat na osobny podcast. Drodzy, Takie filmiki są niezwykle niebezpieczne, niezwykle szkodliwe, toksyczne i ja jako dorosły człowiek mogę je obejrzeć z pewnym takim niesmakiem, wiecie, zażenowaniem, może mi stanąć gulą w gardle jedzenie albo mogę się zachłysnąć winem, natomiast bardzo wielu młodych ludzi wychowanych w nurcie Świadków Jehowy bardzo poważnie traktuje te filmiki i bardzo poważnie traktuje te rady, jakie tam, tam są zawarte. I w sumie czemu mają służyć takie filmiki tak naprawdę? No, one mają służyć jednej rzeczy. Wzbudzeniu ogromnego poczucia winy u młodego człowieka, jeżeli by zapragnął studiów wyższych. Jehowa cię widzi, Jehowa wie, co dla ciebie najlepsze. Wiecie, pokazane są konkretne obrazki i konkretne rysunki, a w tle leci muzyczka, która cały czas powtarza. Jehowa wie, co dla ciebie najlepsze, Jehowa wie, że chcesz to i to, Jehowa to, Jehowa tamto. Tak naprawdę ta, ten sposób przedstawienia też Boga jest niezwykle kuriozalny moim zdaniem i, i abstrakcyjny w tym wszystkim, bo tak jak mówię, to jest takie podejście, że masz wolną wolę, ale jednak jej nie masz. Masz do wyboru trzy bramki, ale tylko jedna bramka jest słuszna. Co powtarzałem w poprzednim podcaście. Iluzja wolnej woli, jaką korporacja J W org i niewolnik dają świadkom Jehowy, jest tragiczna, bo tak naprawdę pokazuje cały czas i tłucze do głowy, że jest tylko jeden słuszny kierunek, czyli kariera teokratyczna w korporacji J W org, czyli możesz być albo pionierem, możesz pójść do R K B na budowanie dla królestwa albo coś innego, natomiast nic więcej robić nie powinieneś, a już na pewno nie powinieneś rozważać studiów wyższych. I drodzy, nie zrozumcie mnie źle, źle. Ja też uważam, że studia wyższe nie są dla każdego. Ja też uważam, że to nie jest tak, że studia wyższe ci zapewniają lepszą pracę od innej pracy, bo patrząc w mojej branży, w której jestem, konsultingowej, narzędzia A I wręcz są realnym zagrożeniem. Być może się okazać, że wykładanie kafelek w łazience będzie za jakiś czas lepiej płatną pracą niż analityka finansowego, którego zastąpią narzędzia A I. To wszystko jest możliwe, drodzy. Sytuacja na rynku pracy się zmienia i być może za jakiś czas manualne prace będą bardzo dobrze płatne, podczas gdy prace umysłowe będą, no można powiedzieć, w kryzysie ze względu na sytuację ze sztuczną inteligencją. Ale mimo wszystko ludzie powinni mieć wybór. Osobiście uważam, patrząc na swoją branżę, że narzędzia A I nie wykoszą wszystkich, zostaną najlepsi, będzie to wymagało jeszcze większej pracy, zapoznania się z nowymi narzędziami. Natomiast to nie jest tak, że narzędzia te zupełnie zastąpią wszystkich ludzi. Natomiast rzeczywiście będzie redukcja, będzie przebranżawianie się, coś, co w historii zawodów występuje regularnie i cyklicznie. Wchodzi technologia, zmienia zasady gry, trzeba się do niej zaadaptować. Tak samo będzie w tym przypadku bez dwóch zdań. Natomiast to dalej nie jest powód, żeby iść czy nie iść na studia wyższe. Ja naprawdę bardzo współczuję młodym świadkom Jehowy, którzy są wychowani w tym nurcie od samego początku, bo przy tak intensywnej zniechęcaniu do studiów wyższych naprawdę ciężko uczciwie podjąć swoją własną decyzję bez poczucia winy, bez poczucia nacisku, tak naprawdę nacisku ze strony bliskich i organizacji. Ten filmik jest bardzo smutny i powtórzę raz jeszcze.
Ta moja luźna pogadanka to też taka, wiecie, próba trochę wejścia na nowo w pewne tory, bo miałem dosyć sporą przerwę, ale nie jestem w stanie zrozumieć logicznie tej ogromnej, przesadzonej, wręcz bym powiedział kuriozalnej niechęci do wyższego wykształcenia, jaką przejawia korporacja J W kropka org. Naprawdę tego nie rozumiem. Jednocześnie korporacja chętnie i hojnie korzysta z ludzi z takich zawodów jak prawnicy, lekarze, którzy mają to wyższe wykształcenie, gotowym im płacić ogromne pieniądze, czy inżynierowie, gotowi im płacić ogromne pieniądze za konkretne rzeczy, ale jednocześnie zniechęcając swoich własnych członków do tego, żeby tak dobrych, tak dobrych prac, stanowisk i płac czasami nie mieli. To jest naprawdę żenujące, bo jak sobie pomyślicie chociażby na przykład o kwestii lekarzy, nie? Kurczę, gdyby świadkowie Jehowy zachęcali, idźcie na studia wyższe medyczne i budujcie kadrę lekarską chirurgów, którzy będą leczyli bez krwi. O ileż byłoby to łatwiejsze tak naprawdę, kiedy z czasem była, wiecie, przygotowana taka kadra chirurgiczna, lekarska świadków Jehowy, którzy nie dyskutują, nie komentują kwestii dogmatycznych, tylko po prostu specjalizują się w chirurgii bez, bez krwi. Czemu nie? Byłoby to o wiele prostsze. O wiele łatwiej było takim świadkowi Jehowy pójść do lekarza czy chirurga świadka Jehowy, który by powiedział, że oczywiście leczymy bez krwi, innej opcji nie ma. Tak naprawdę w wielu kwestiach, gdyby się otworzyć na studia wyższe, czy, czy pod kątem prawnym, czy pod kątem, wiecie, inżynierskim, czy jakimkolwiek innym, czy, czy medycznym, to byłoby na plus dla samych świadków Jehowy, bo mieliby swoich ludzi właśnie na tych stanowiskach, w tych pozycjach, co bardzo by im ułatwiło tak naprawdę codzienne życie. Zamiast tego korporacja płaci ogromne pieniądze, żeby tylko, żeby tylko z takimi ludźmi współpracować. No ale korporacja ma na to pieniądze, a przeciętny świadek Jehowy może takich pieniędzy nie mieć. Przeciętny świadek Jehowy, przeciętnego świadka Jehowy nie stać na wynajmięcie bardzo drogiego prawnika czy kancelarii prawnej, czy yy, opłacenie prywatnej operacji chirurga na przykład, yy, takiego czy innego. Po prostu na to nie stać. Są po prostu skazani na to, yy, co, yy, co jest. Natomiast jestem przekonany, że jeżeli jakiś członek ciała kierowniczego potrzebuje jakiejś operacji, to na to się fundusze znajdą. Jeżeli potrzebują ochrony prawnej, to najlepsze kancelarie będą ich broniły. Także jest w tym wszystkim naprawdę, drodzy, pewien dysonans, gdzie jak zawsze najbardziej cierpią szeregowi świadkowie Jehowy. Ale najbardziej, najbardziej moim zdaniem cierpią młodzi, którzy stojąc u progu ważnych decyzji i, i wyzwań związanych z dorosłym e, życiem, szczególnie w tak dynamicznie zmieniającym się świecie, tak naprawdę mają bardzo ograniczony wybór i bardzo często ich decyzje to nie są ich decyzje, tylko są decyzje podyktowane pewnym naciskiem, na które oni jako bardzo młodzi ludzie są podatni. I ten filmik jest jednym z wielu takich niestety właśnie e, takich paszkwili, które produkuje korporacja J W kropka org. Także drodzy, trochę może przydługo, ale jakoś tak mi się zebrało, żeby pogadać o tym wszystkim w takiej bardziej luźnej, powakacyjnej formie. Tyle ode mnie, pozdrawiam serdecznie, cześć.